Rozgrywki ligowe wchodzą w fazę końcową. Są już rozstrzygnięcia. O tym wszystkim we vlogu. Zaczynamy. Juniorzy niestety nie sprostali lokalnemu rywalowi, jakim była Lublinianka. W meczu na Alejach Zygmuntowskich, na stadionie na Alejach Zygmuntowskich nasi zawodnicy ulegli w derbowym pojedynku 4-2. Bramki dla BKS-u zdobył Patryk Filozof. Stawką tego meczu było drugie miejsce w Wojewódzkiej Lidze Juniorów po rundzie jesiennej. No niestety nie udało się, ale liczymy na dobrą grę w rundzie wiosennej. Trampkarze grający w Centralnej Lidze Juniorów grali wyjazdowe spotkanie w Krakowie z Cracovią. Nasi zawodnicy przegrali ten mecz 1-0, tracąc bramkę na 3 minuty przed końcem spotkania. Warto już podkreślić, że nasi zawodnicy mają już pewne utrzymanie się w Centralnej Lidze Juniorów. W tej chwili zajmują czwarte miejsce. Natomiast dla drużyny Cracovii rzeczywiście był to mecz bardzo ważny, gdyż Cracovia jest w tej grupie spadkowej. Dobre wieści przyszły z Łukowa, gdzie rocznik 2007 rozgrywał ostatnie spotkanie z Orlętami Łuków. Stawką meczu było pierwsze miejsce w wojewódzkiej lidze. Nasi zawodnicy przywieźli stamtąd tak zwany zwycięski remis, remis 1-1, dający naszej drużynie pierwsze miejsce w rundzie jesiennej. <clears throat> A bramkę Zdobył Natan Borkowski.
Jesteśmy na boisku w Łukowie, gdzie drużyna BKS 2007 właśnie zdobyła tytuł mistrza Ligi Wojewódzkiej. Przed nami pan trener. Kilka słów na gorąco.
Na gorąco bardzo się cieszę, ale jestem zły, bo przyjechaliśmy tu wygrać i straciliśmy bramkę w ostatniej sekundzie po rzucie rożnym, po nieodpowiednim zachowaniu niektórych zawodników. No, muszę mieć nawyki wygrywania meczy, bo Łuków tu nie przegrał od 100 lat chyba i dzisiaj był najbliżej tego wszystkiego, ale w przekroju całej rundy tego meczu myślę, że graliśmy najrówniej, najsolidniej. Nie mamy warunków fizycznych w drużynie, mamy małych piłkarzy i próbujemy operować piłką, próbujemy grać do przodu. Uczymy się tego, no także to jest bardzo, nie pracowałem długo z młodzieżą w ogóle w piłce, ale ta praca mi sprawia przyjemność z tą grupą ludzi i to jest miłe dla mnie, bo jakoś mam motywację, cel i chcę im coś przekazać, żeby byli dobrymi ludźmi przede wszystkim, sportowcami i może któryś z nich będzie grał w piłkę, to jest takie przesłanie moje.
Dziękuję bardzo i serdecznie gratulujemy.
Ja również dziękuję za całokształt, mówię, tylko wynik jest fajny, ale o wyniku pojutrze się zapomni, ważne, żeby się rozwijali, to jest główny cel naszej pracy. Dzięki.
Panie trenerze, remis na koniec rundy na trudnym terenie, zwycięstwo w Lidze Wojewódzkiej. Prosimy o komentarz na gorąco.
Bardzo dobry mecz, wyrównany. Myślę, że remis jest dla nas tutaj zwycięstwem, mistrzostwo rundy. Tylko tak dalej. Myślę, że to jest tylko początek naszej bardzo dobrej drogi na przyszłość.
Gratulujemy i serdecznie dziękujemy.
Też dziękuję bardzo.
Młodzicy młodsi, grający w grupie srebrnej, grali z jedynką Krasnystaw. Pewne zwycięstwo 2-0. Bramki zdobyli Franciszek Gorczyca i Jan Piekutowski. I to tyle w tym krótkim wydaniu vloga. Powinna już, mamy nadzieję, że ruszy dziecięca halowa Liga Mistrzów dla naszych młodszych zawodników. Przed nami jeszcze ostatnie rozstrzygnięcia, ostatnie mecze w rozgrywkach ligowych, chociaż już większość rozstrzygnięć, jak wiemy, padło. Dziękuję wszystkim, którzy wsparli mnie w stworzeniu tego vloga. Oczywiście proszę o wsparcie. <clears throat> I do zobaczenia jeszcze na boiskach, gdzie będą się odbywały mecze BKS-u. Do zobaczenia we vlogu. Do zobaczenia.